Nie można tego zobaczyć, ani dotknąć palcami. Nie można wyczuć węchem, ani usłyszeć uszami. Jest pod górami, jest pod gwiazdami, pustej jaskini nie omija. Po nas zostanie, było przed nami. Życie gasi, a śmiech zabija. Gollum nie miał szczęścia, bo hobbit słyszał kiedyś podobną zagadkę, a zresztą rozwiązanie było wszędzie dokoła. Ciemność! Krzyknął, nie namyślając się długo i nie drapiąc nawet w głowę. Pudełko bez zawiasów, klucza ani wieka, a przecież skarb złocisty w środku skryty czeka. Grał na zwłokę, by tymczasem wymyślić coś naprawdę trudnego. Ta zagadka wydawała mu się bardzo oklepana i łatwa, chociaż ją wypowiedział trochę innymi słowami niż zwykle. Ale dla Golluma zadanie okazało się bardzo trudne. Syczał sam do siebie, a nie mogąc znaleźć rozwiązania, szeptał i gulgotał. Po chwili Bilbo się zniecierpliwił. No więc, co to jest? Spytał. Sądząc z odgłosów, jakie wydajesz, myślisz, że chodzi o kipiący garnek, ale nie zgadłeś. Zostaw szansę, zostaw szansę mojemu skarbowi. Więc wreszcie, spytał znowu po długiej chwili Bilbo, zgadłeś? Nagle Gollum przypomniał sobie, jak przed wielu laty okradał gniazda i siedząc pod skarpą rzeczną, uczył swoją babkę wysysać. Jajko! Powiedział. Jajko! Po czym zadał hobbitowi zagadkę. Nie oddycha, a żyje. Nie pragnie, a wciąż pije. Teraz Gollum z kolei sądził, że zadanie jest śmiesznie łatwe, ponieważ on sam miał wciąż przedmiot tej zagadki na myśli. Na razie nie przyszło mu do głowy nic lepszego, bo zdenerwował się tą historią z jajkiem. A tymczasem dla Bilba, który przez całe życie unikał wody, była to istna łamigłówka. Przypuszczam, że wy już oczywiście zgadliście, albo zaraz zgadniecie, ale to nie sztuka, kiedy się spokojnie siedzi w domu i groźba pożarcia przez Golluma nie rozprasza umysłu. Bilbo chrząknął raz, chrząknął drugi, odpowiedź jednak nie zjawiła się jakoś. Po chwili Gollum zasyczał sam do siebie z uciechy. Czy on aby smaczny, czy soczysty, czy skórkę ma chrupiącą? I z ciemności łakomie zerkał na Bilba. Trzeba się pospieszyć, pospieszyć, syknął Gollum, gramoląc się już z łódki na brzeg, by dobrać się do hobbita. Ale w momencie, kiedy zanurzył swoją pajęczą łapę w wodzie, spłoszona ryba wyskoczyła i upadła hobbitowi na nogę. Fe! Zawołał Bilbo. Jakie to zimne i jakie mokre! I nagle zgadł. Ryba! Ryba! Wykrzyknął. Gollum był tak zły, że się zawiódł w ostatniej chwili, ale Bilbo zadał nową zagadkę jak mógł najszybciej, więc stwór co prędzej usiadł znów w łódce, żeby namyślić się spokojnie.
Beznogi leży na jednonogim, dwunogi siedzi na trójnogim, a czworonóg dostanie resztki. Ta zagadka nie była stosowna w danych okolicznościach, ale Bilbo bardzo się spieszył. W innym momencie może by się Gollum biedził nad rozwiązaniem, ale w tej chwili, skoro tylko co była mowa o rybie, nie trudno było odgadnąć, że bez nogi to właśnie ryba, a wtedy wszystko już stało się jasne. Ryba na małym stoliku, człowiek na trójnogim stołku, a kot dostanie ości. Takie jest rozwiązanie i Gollum wkrótce na nie wpadł. Postanowił teraz zadać hobbitowi najtrudniejszą i przerażającą zagadkę. Powiedział tak. Coś, przed czym w świecie nic nie uciecze, co gnie żelazo, przegryza miecze, pożera ptaki, zwierzęta, ziele, najtwardszy kamień na mąkę miele. Królów nie szczędzi, rozwala mury, poniża nawet najwyższe góry. Nieszczęsny Bilbo siedział w ciemnościach i próbował z tej zagadki dopasować imiona wszystkich olbrzymów i smoków, o jakich słyszał w legendach, ale żaden z nich nie dokonał tylu strasznych rzeczy na raz. Hobbit czuł, że tu chodzi o jakąś inną zupełnie odpowiedź i że powinien ją znać, ale nie mógł jej w pamięci odnaleźć. Ogarnął go strach, a strach bardzo przeszkadza w myśleniu. Gollum znów zaczął gramolić się z łodzi. Już zlazł do wody i brodząc szedł ku brzegowi. Bilbo widział coraz bliżej jego blade oczy. Język skołowaciał mu w ustach. Chciał krzyknąć: zostaw mi jeszcze trochę czasu, trochę czasu! Ale z gardła wydobył mu się tylko pisk. Czas! Czas! Ocalił go po prostu szczęśliwy przypadek, bo to właśnie było rozwiązanie zagadki.